Jesteśmy w centrum pięknego, słonecznego Radomia, moi drodzy, dlatego, że dzisiaj jesteśmy z rekordową niespodzianką właśnie tutaj, w centrum miasta. Przyjechaliśmy wręczyć wspaniałe nagrody wspaniałej osobie i mamy tutaj dwóch młodych ludzi, którzy, że tak powiem, do tego doprowadzili. Cześć, jak macie na imię?
Borys. Olek.
Borys i Olek to są synowie pewnego pana, który za chwileczkę otrzyma od nas właśnie nagrody w związku z rekordową niespodzianką. Skąd, słuchajcie, pomysł na to, żeby tatę wytypować do naszej zabawy?
Mama zobaczyła na Facebooku takie coś, te ogłoszenie, no i my napisaliśmy. A poza tym chcieliśmy to zrobić, bo kochamy tatę i to miał być dla niego prezent.
Piękne słowa, piękne słowa. Słuchajcie, to teraz tak, wchodzimy do środka, bo tata jest w sklepie. Wchodzimy do taty, idźcie pierwsi, a my wejdziemy zaraz za wami. Słuchajcie, za chwileczkę zobaczymy w ogóle minę taty. Potem będziecie mogli to wszystko zobaczyć na e, YouTubie i nie tylko, także na nasz portal Co za Dzień również serdecznie was zapraszamy. Moi drodzy, wchodzimy do środka i mamy, proszę bardzo, mamy zwycięzcę w naszej zabawie. Witamy bardzo serdecznie. E, Pięknie, proszę. Niespodzianka, tak jest. Synowie to panu załatwili. Cieszy się pan?
Bardzo się cieszę, jestem zaskoczony.
To, to bardzo dobrze, proszę pana, dla pana mnóstwo prezentów mamy. Zaczniemy od początku. Proszę bardzo, voucher na usługi car detailing, to od tego zaczniemy. Druga rzecz, również zaproszenie jak najbardziej na kawkę i nie tylko. Patrzę dalej, bo mamy tego całe mnóstwo. Proszę pana, co my tu mamy? Niech pan wyjmie też, zobaczymy jaki voucher w środku, co to ciekawego?
Sztanga widelec, przyjaciele naszej firmy.
Proszę bardzo, i tam też voucher dla pana również. Kolejna rzecz, proszę również odpakować. Pomóżcie chłopaki, tacie. Słuchajcie, mamy tyle nagród, że po prostu aż ciężko w jednych rękach to zdobyć i, i sprawdzić, co my tam mamy. Co mamy jeszcze?
Jolnet Skarbska, Salon Urody.
Salon urody, dokładnie tak, ale to słuchajcie, jeszcze nie koniec. Podwójne również zaproszenie na, na skakanie, dokładnie tak. Jeszcze nie koniec, proszę bardzo, tu mamy jeszcze voucher, proszę pana, żeby nie było. Jeszcze jedno, proszę bardzo, to jest zaproszenie w ogóle na sesję zdjęciową, słuchajcie. To ja mam nadzieję, że z małżonką pan pójdzie.
Jak najbardziej, dziękuję bardzo, jestem miło <laughs> zaskoczony, nie wiem, co mam powiedzieć.
Jeszcze zaraz będzie pan, jeszcze pan będzie mówił zaraz, proszę się nie, nie przejmować. Ja tu patrzę, bo jeszcze coś mamy. Proszę bardzo, o, jeszcze mamy voucher na Total Fitness, proszę bardzo, dla pana. Kubeczki, proszę bardzo, chłopaki, trzymajcie kubeczki, proszę bardzo. No jeszcze oczywiście smyczka druga, proszę, dla ciebie również. Okej, to teraz proszę mówić, czy jest pan zaskoczony?
Mega jestem zaskoczony, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, takiej akcji. Jeszcze nie ogarniam za bardzo, o co chodzi, skąd się to wszystko wzięło, jak to, jak to, jak to wyszło, ale dziękuję bardzo. Dziękuję wam, chłopaki. Buziak.
Dzięki. Super. Najlepszy dzień taty, jaki można sobie wymarzyć.
Dzięki. Prawda, dziękujemy bardzo serdecznie. To tyle w takim razie od nas i cóż, wracamy w takim razie do studia. Halo studio.